Kiedy miałem 15 lat, miłość przychodziła do mnie w snach, wyciągała swoją dłoń, więc płynąłem razem z nią. Rano dom, szkoła, szkoła dom i tak co dnia, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem, co dzień to samo. Gdzie jest ta moja przyszła, jedyna ukochana, gdzie się ukrywa? Kiedy znajdę drugą połowę mojego życia? Czy moją miłość znajdę sam, czy ona znajdzie mnie? Gdzie ona jest? Czy przyjdzie jak nieoczekiwana letnia burza, czy nadejdzie jak ciepły wiosenny, orzeźwiający deszcz, deszcz, po którym przyroda budzi się do życia z zimowego snu? Nadszedł kolejny rok, kolejne dni, tygodnie, miesiące przemijają. Kolejne dni w szkole, przerwy spędzane w pomieszczeniu szkolnego radiowęzła. Z głośników miła muzyka dająca odprężenie i ukojenie. Nauka w technikum idzie opornie, głowa zamyślona marzy gdzieś w chmurach, w oczekiwaniu na przyszłą miłość. 17 lat i nagle przychodzi to długo oczekiwane uczucie. Spotkanie, promienny błysk w oczach, wymiana spojrzeń. Czuję, że to coś nowego, coś wcześniej niespotykanego. Rozmowy, spacery z dziewczyną. Zaczyna oddziaływać wzajemne uczucie, które przeradza się w miłosne, gwałtowne uniesienie. To jest to, na co czekałem, coś, czego nie było. Ogromne uczucie powodujące codzienny ból, gdy ukochanej nie ma razem ze mną. Jestem pod wpływem niespotykanego wcześniej uniesienia, zauroczenia. Dziewczyna jest dla mnie wszystkim, nie mogę bez niej być i żyć, jest dla mnie miłością życia. Nie wyobrażam sobie bez niej mojego dalszego istnienia.
Każdy dzień rozłąki to jak bolesna rana przeszywająca moje serce. To uczucie zauroczenie mimo minionych wspólnych lat. Trosk codziennego dnia nadal trwa i trwa. Dziękuję za wspólnie spędzony czas, za wspólnie spędzone lata.